Cześć, witam Was na kanale. W dzisiejszym krótkim odcinku chciałbym zaprezentować swoją konsolę PlayStation 3 Slim 320 GB w kolorze Scarlet Red. Jest to czwarty, ostatni kolor polskiej, europejskiej dystrybucji, który wychodził. Poprzednio pokazywałem czarny klasyczny, satin silver srebrny i classic white biały. Konsolę kupiłem za 250 zł jakiś czas temu. Jest w bardzo dobrym stanie. Niestety bez oryginalnego opakowania. Mam karton zastępczy z innego koloru konsoli. Konsola natomiast jest z plombą gwarancyjną. Pad również w świetnym stanie. Jak widać, bardzo małe oznaki używania. Konsola troszkę rozczarowała mnie kolorem. Na filmiku wychodzi taki czerwony z elementami brokatowymi. No, na padzie to będzie dobrze widać. Są takie elementy brokatowe. Na żywo w słońcu wygląda trochę, trochę rudo. Myślałem, że będzie bardziej czerwona, jak na niektórych zdjęciach, ale generalnie musiałem ją mieć w kolekcji i koniec końców fajnie się prezentuje. Za chwilkę lepsze ujęcie samej konsoli. Wraz z konsolą przywiozłem również gry. Trzy części Dead Space'a. Jest klasyk The Last of Us, Metro Last Light oraz Resident Evil. Wszystko staram się, żeby było z polskiej dystrybucji. Co do The Last of Us, mam tutaj jeszcze pewną gratkę. Nowa zafoliowana. Wydaje mi się, że to nie jest oryginalna folia. Grę kupiłem nową w MediaMarkcie. Była na przecenie, coś takiego doszło, no i to już zostało w kolekcji. Dodatkowo mam jeszcze grę The Last of Us na rynek typowo japoński. Tutaj można zobaczyć te <laughs> dziwne szlaczki, znaki, sama płyta, niestety bez instrukcji, ale to miałem jako gratis do innej konsoli, która też będzie niebawem pokazana. Pad oczywiście ląduje na kolejnej ładowarce, którą mam, tak żeby to się pięknie prezentowało w gablotce. Tych padów już przybywa.
Tutaj będzie miał miejsce na swój następny. Pamiętacie pewnie pada DualShock 3 z poprzedniego odcinka w kolorze Crimson Red. Drugi pad, który mam, również limitowany z edycji Infamous 2, był sprzedawany kolor Cosmic Blue. Świetnie pasuje do wcześniejszego transparentnego czerwonego. On również ląduje na wcześniejszej ładowarce. Troszkę nam się policyjnie tutaj zrobiło kolorystycznie, ale tych padów niebiesko-czerwonych, czerwonych i niebieskich jest dużo. Jeszcze coś mam. Mam ładowarkę stacjonarną do akcesoriów PlayStation 3. Również nóweczka, nierozpakowana. Drugą taką samą mam w ciągłym użytku i faktycznie fajnie się to sprawdza. Nie trzeba włączać konsoli, nie trzeba się martwić o baterię, która jest zmontowana w akcesoriach, że będzie jakieś przepięcie czy coś. Tak to wygląda. Konsola trafiła już na swoje miejsce na półkę. Fajnie cała szafa prezentuje się z konsolami. Na pewno po wypełnieniu jeszcze dolnych półek będzie robić niesamowite wrażenie. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was wszystkich do śledzenia mojego kanału i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!